No to zaczynamy. Witajcie ponownie na kanale YouTube'owym Kury. Kolejny dzień, kolejny dzień z piękną pogodą. I będzie to kolejny leniwy dzień, bo nie mam niczego takiego super konkretnego zaplanowanego. Muszę trochę pojeździć, podoglądać. Cudownie. Skupiłem się trochę na nagrywaniu i zacząłem myśleć, co mam mówić i, i jak nagrywać, i zapomniałem, że po drodze na Obrzeżną miałem jechać jeszcze do bankomatu. Dużo pudełek. Cześć. Dzisiaj chciałbym powiedzieć kilka zdań o jakości potraw w Kurze. A mianowicie czasami zdarzają się komentarze, że w Kurze pogorszyła się jakość, że coś robimy nie tak, albo po prostu, że, że obniżyliśmy poziom. I chciałbym zdementować tę opinię. Generalnie jest tak, że nie poszliśmy w żadnym wypadku nigdzie na skróty. Wszystko robimy tak, jak robiliśmy, nie robiliśmy żadnych ustępstw, nie korzystamy z gorszych składników. Za to zmieniamy wszystko, co możemy na lepsze. I systematycznie też pracujemy nad poprawą niektórych rzeczy. Przykładowo niedawno był film o bułkach. Zmieniliśmy bułki na większe, lepsze, droższe, tak swoją drogą, ale za to stanowczo smaczniejsze. Także jeżeli chodzi o y, pojawiające się co jakiś czas komentarze, że coś było pogorszone, to może być kwestia po prostu czasami błędów ludzkich, bo mamy dość duży ruch i, i czasami po prostu błędy się wkradną. Oraz myślę, że dużym problemem jest zamknięcie restauracji po prostu, a stanowczo lepiej wygląda i stanowczo lepiej smakuje jedzenie zjedzone tak normalnie przy stoliku, niż jedzenie, które pakujemy na wynos i niestety musi po pierwsze trochę zaparować w opakowaniu, a po drugie jedzie też do klienta. Sytuacja teraz też wygląda tak, że wszystko jedzie na wynos, w związku z tym trochę popracowaliśmy też nad sposobem pakowania. A mianowicie przestaliśmy pakować zestawy w taki sposób, że mięso idzie do tego samego pudełka co frytki. Frytki zawsze idą osobno. Frytki jako takie mają trochę mniej wody, natomiast bardziej zaparowują, a mięso oddaje po zamknięciu więcej wody. I chcemy, żeby frytki dojeżdżały do Was w jak najlepszym stanie, także zawsze są pakowane w tej chwili osobno.
Dzień dobry.
Jak samopoczucie po świętach?
Bardzo dobrze. Wypoczęci, pełni energii jesteśmy wszyscy. Każdy już za pracą tęsknił.
Ogólnie jeżeli chodzi o ruch, to okres międzyświąteczny i okres przedświąteczny nie jest najgorszy. Także, także w tej chwili, pomimo tego, że jest wtorek jest dzisiaj, coś, coś mimo wszystko się dzieje, a spadków dopiero spodziewamy się po Trzech Króli albo po weekendzie po Trzech Króli, czyli od dziesiątego stycznia. Ale miejmy nadzieję, że uda się potem jeszcze przed końcem miesiąca, żebyśmy zostali otwarci, także wtedy, wtedy zaczniemy odbijać.
A to jest karta z zamówieniami na Sylwestra. Przyjmujemy zamówienia na różne godziny, czasem w dostawie, czasem w odbiorze osobistym. Tak samo notujemy sobie, czy jedzenie będzie docelowo do odgrzania, czy ktoś po prostu o tej porze będzie chciał zjeść. W końcu tę kawę zrobiłem, ale się nie napiłem. Sara, jak nastrój po świętach?
Bardzo dobrze.
Dobra, z takich małych zmian to generalnie robimy tak, że co jakiś czas testujemy różne rzeczy, naprawdę różne rzeczy, bo zawsze gdzieś tam znajdzie się po pewnym czasie jakieś przemyślenie i jakaś rzecz do mniejszej lub większej poprawy. W tej chwili robię trochę testy innej panierki, innej panierki do skrzydełek i potencjalnie do udźców. Mamy zrobione w tej chwili trzy miksy, one się lekko od siebie różnią. Punktem wyjścia jest nasza zwykła panierka. No i tam są różne dodatki powprowadzane. Nie będę zdradzał za bardzo szczegółów, co tutaj zmieniamy, ale testujemy. Dobra, skrzydełka wyglądowo wyszły nam bardzo podobne. W sensie prawie identyczne są wszystkie. No i dobra, zaraz będę patrzył, jak wyjdą na smak i tak dalej. Słuchamy. To brzmi lepiej. Dobra, potestujemy. Zacznijmy od standardowej. Nie wiem. Są cholernie podobne. Myślałem, że będzie większa różnica wyczuwalna ogólnie w nich. Może spróbujemy je dłużej usmażyć jeszcze. One są strasznie podobne. Pyszne, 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 pyszne. No nie wiem. Wszystkie dobre, ale nie ma to jakiejś rewolucji, w sensie nie sądzę, żebyśmy cokolwiek zmieniali w oparciu o te testy dzisiejsze, no ale testujemy ogólnie, tak staramy się szukać jakichś różnych nowych rozwiązań i testować. Czego najlepszego. Torba brzydka, ale kontynuuję kulturową tradycję. Koszulka... Jaki Jäger?
Jagierek. Jagermeister, no wiadomo.
Potestujemy sobie kawy niedługo. W makro już widziałem kawy Kosty, to takie na kilogramy do kupienia. W domu ją mamy, zajebista jest. W sensie jest w ogóle mocna, no super jest. A ma być chyba tak, że Kola zostanie dystrybutorem kaw Kosty w tej chwili, także od Coli byśmy zamawiali wtedy kawę po prostu. Chodź Karina, zrobimy papierkową robotę.
Dobrze, oczywiście.
Tak, udaję, że coś robię przy papierach. Mamy w sumie w Kurze taką tradycję, można powiedzieć, że robimy dwa czy trzy razy do roku rozmowy roczne tak zwane, czy tam rozmowy półroczne, rozmowy kwartalne. I polega to na tym, że e, czy osobiście, czy ja plus menadżerka siadamy z każdym pracownikiem po kolei, tak żeby porozmawiać, jak mu się pracuje, e, z kim mu się pracuje dobrze, z kim mu się pracuje gorzej, jakie ma ewentualnie uwagi do przekazania innym pracownikom, e, co chciałby zmienić, co uważa, że jest niepoukładane i, i wypadałoby poprawić. Także no, są to takie rozmowy, żeby ludziom pracowało się lepiej. Wiadomo, bardzo słuszne jest takie powiedzenie typu klient nasz pan. Natomiast prawda jest taka, że prowadząc Kurę przekonałem się, że klient nasz pan, natomiast priorytetowi i najważniejsi w pracy są właśnie pracownicy. To, jak są zadowoleni i to, jak dobrze im się pracuje, potem przekłada się dokładnie na to, jakie jedzenie dostanie klient i czy będzie fajnie obsłużony. Staramy się położyć jak największy nacisk na atmosferę w pracy i żeby pracownicy przychodząc do roboty przychodzili z uśmiechem na twarzy, a nie jak za karę. I wydaje mi się, że wychodzi nam to całkiem nieźle, ponieważ mamy naprawdę niedużą rotację pracowników i dużo osób pracuje od, od dawna, albo od otwarcia, albo niektóre osoby jeszcze współpracują ze mną sprzed czasów Kury, czyli kiedy prowadziliśmy firmę z food truckami. Nasze skrzydełka i w ogóle mięso, jak jest wyłożone tak na talerz duży i biały, to wygląda jak jakiś piękny fine dining wręcz. Może, znaczy może przesadzam ogólnie. Natomiast yy, wygląda stanowczo bardziej restauracyjnie niż tak jak podajemy to na tackach. No może plastik nie robi dobrego wrażenia. Mógłby być trochę więcej garniszu, ale też fajna forma podania, taka bardziej restauracyjna. W poprzednim vlogu testowałem skrzydełka w takim trochę odmienionym sosie buffalo, innym niż standardowo robimy. I nie do końca mi to smakowało. Także dzisiaj testuję w naszym sosie, tym zaostrzonym w sosie The Bomb. Znaczy testuję, chcę sobie potwierdzić po prostu, że dobrze smakują. Bardzo często jadam jedzenie kurowe, natomiast w momencie, kiedy człowiek tak w sumie sprzedaje jedzenie, czyta czasem opinie, czasem reklamacje, wytwarza się czasami poczucie, jak człowiek zbyt dużo odpowiada na reklamacje, że być może coś jest nie tak z jakością naszego jedzenia. Także no, bardzo zdrowe w tym wypadku jest y, często sprawdzać po prostu, że to smakuje dobrze. Także teraz spodziewam się, że wgryzę się w mięso, stwierdzę zarąbiste i nie ma się o co martwić.
No i teraz jestem spokojny o jakość naszego jedzenia, bo jest super. Uciekam, na razie. Pa. Serki naszykowane. Jadę teraz na Nowe Lipki. W sumie też załatwiać kilka niekonkretnych spraw. No ale przy okazji jak jadę, to, to wezmę kilka rzeczy. Jest wprawdzie piętnasta trzydzieści, ale bardzo ładnie słońce zachodziło nad centrum. Tylko niestety akurat rozmawiałem przez telefon, także nie miałem czasu się ani zatrzymać, ani nic nagrać przez okno. Cześć. To jest e, wideo mobbing.
Nie, proszę.
Dzień dobry.
Dzień dobry, szefie.
Dzień dobry.
Zaczekaj chwilę.
Dobrze. To nie było reżyserowane. To na razie, dzięki. Jedziemy do domu. Jeszcze taka ciekawostka na do widzenia. Chwilę temu zadzwonił do mnie telefon od człowieka, który zajmuje się sprzedażą kas i drukarek fiskalnych. I tak jak rząd przekładał już kilkukrotnie w związku z pandemią obowiązek posiadania kas online'owych, to w tej chwili znowu zostało to przeniesione. Natomiast jak się okazało teraz na ostatnią chwilę, przeniesienie to dotyczy wszystkich kosmetyczek, fryzjerów i tak dalej, ale nie gastronomii. Gastronomia musi wymienić drukarki. A kupienie nowej drukarki fiskalnej takiej w wersji online'owej to jest koszt rzędu trzech tysięcy złotych, no może niecałych. Jednymi słowy, jeżeli ktoś ma w tej chwili biznes podupadający w gastronomii, nie wie, z czego ma zapłacić czynsz, nie wie, z czego ma zapłacić pracownikom, to jeszcze musi wymienić teraz za trzy tysiące złotych kasę fiskalną albo drukarkę. Znaczy kasy fiskalne da się trochę taniej, no ale no my pracujemy na drukarkach.